Siemandero w ten piękny majowy poranek. Dzisiaj sobie zaczynamy kolejny etap, czyli murowanko. Tutaj, tak jak wspominałem ostatnio, e, opracowałem sobie technikę na wyprowadzenie narożników. Znaczy opracowałem trochę, po, po, zerknąłem z internetu. Widziałem, że majstry niektóre tak robią, że wypuszczają sobie profile pionowe w narożnikach. I tutaj też sobie tak zrobiłem, bo nie miałem innego wyboru za bardzo. Nie, nie miałbym jak poprowadzić tych, e, tych ścian, tych no, linek w ogóle i tak dalej. Pieprzę głupoty. No i ten, puściliśmy sobie to wczoraj, z Ol-, Olcia przyjechała, e, pionowaliśmy sobie ładnie do sznureczków, do poziomicy. Stabilne, więc nie boję się, że się to zruszy. Przekątne sobie zmierzyliśmy, wyszły no, na, na tyle, na ile się dało to przeliczyć na taką odległość, ale wyszły bardzo dobrze. E, no i co, zaczynamy murować dzisiaj. Zacznę od tego narożnika. Tutaj sobie już z tatą puściliśmy sznurek. Tutaj dajemy półtora centymetra e, zaprawy. Tutaj gdzieś mamy, w tym miejscu gdzieś mamy górkę. Gdzieś tutaj. E, dlatego tam daliśmy więcej spoiny, żeby tutaj była tak centymetr, bo to jest jakieś pół centymetra wyżej. I tutaj jest ten nieszczęsny dołek. Tutaj będzie sporo spoiny, bo tak na, na palca i trochę, tutaj będzie tak z trzy centymetry podejrzewam. Ale to się wyrówna tutaj ładnie. Ten pustaczek ładnie tutaj w ogóle wchodzi. Nie będę tutaj już więcej robił, to się po prostu doszaluje ten trzpień. I puści się dalej. Tam będzie największy problem, tam na pewno będzie docinanie, bo tam jest jakieś trzy centymetry wyżej chyba niż w tamtym miejscu. I stwierdziłem, że wolę sobie dociąć ten pusty, te, te bloczki niż, e, niż ładować w tym miejscu dziesięć centymetrów zaprawy, co byłoby chyba nawet nie według sztuki. Więc e, idę sobie przygotować wszystko, zaprawę, kielnię i tak dalej. I zaczynamy.
Wią. Dzią.
To jeszcze ten, jeszcze powiem, jak sobie wyprowadziłem te narożniki w razie jakby ktoś pytał. Jeśli by ktoś pytał. E, pójść na tych, na ławicach. Opa. Na ławicach sobie tutaj odznaczyłem dwanaście centymetrów, czyli połowę szerokości bloczka. Wkręciłem wkręcika, tak w ka-, na każdej ławicy, żeby szło po zewnętrznej. E, puściłem sobie to. Później wziąłem pion murarski. Pionem murarskim odbiłem sobie na dole. Tutaj pewnie widać jeszcze białe linie. E, ustawiłem sobie słupek po zewnętrznej i dociągnąłem go do sznureczka. I odsunąłem tak właśnie o taki milimetr, żeby sznureczek był, żeby sznureczek już wskazywał linię muru, tak jak ma iść bloczek. No i tak w każdym narożniku. Postawiłem sobie to, wierciłem najpierw te deseczki, żeby mi się to nie pozruszało. Później dobiłem sobie te paliki. Przy pionowaniu poskręcaliśmy i się bardzo ładnie trzyma. Także no, tak to zrobiłem.
No i witam z zaprawą. Rozrobiłem sobie tylko tyle w wiaderku, żeby mi się nie zmarnowało, bo pewnie na te dwa pustaczki to mi zejdzie bardzo dużo czasu. A betoniarkę też pożyczyłem kuzynowi, więc dopiero ją dzisiaj odbiorę. A to powinno, na, powinno, na pewno wystarczy. Ech, tutaj sobie drugiej linki jeszcze nie przypuściłem, ale to będę się sugerował tym, co odznaczyłem, jak przerzucałem ten, tą oś, znaczy oś, tę zewnętrzną linię ściany. I jakoś sobie muszę wymyślić, jak tam postawić słupek do, do stopnia. Ale to jest problem dla mnie z przyszłości. Na razie chcę osadzić te, te pustaczki. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, czy ta zaprawa nie będzie zbyt rzadka. Jak będzie zbyt rzadka, to, to ją sobie jeszcze zagęszczę. No ja też nie mogę przesadzać, bo dużo tej zaprawy jest, ale bez przesady. Może jednak nie jest tak dużo, jak myślałem. Ja to sobie, to co się rozleje, to sobie zgarnę później z powrotem. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Opa. No jest zdecydowanie za rzadkie. Dobra, idę to zagęścić. Dobra, zagęściłem trochę. Powinno być lepiej. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie.
O, jest dużo lepiej. Nice. Też sznureczka dopchnąć. O, tutaj by już było nawet. Tylko jeszcze tutaj trzeba do końca. O kurczę. Się ustawiło ładnie. Dobra. Z tej strony dobić. A idę po gumowy młotek, żeby go nie rozbić. Zobaczymy, jak to teraz stoi. O, prawie by było. Tutaj by było zbyt prosto. Tutaj chyba może muszę troszkę dobić. Tak, z tej strony muszę dobić. Też te bloczki nie są takie równe. Tutaj by było. Tutaj trochę za bardzo. One są strasznie krzywe. Może zewnętrzną zróbmy, żeby było. Tutaj jest ładnie. Zewnętrzna jest ważniejsza. No i z tej strony bym musiał troszkę pójść w dół jeszcze. Jest ok. Dobra. Idealnie. Zbieramy zaprawę i idziemy na drugi narożnik. Pierwszy bloczek mamy. Kurde, wyszło ładnie. Jestem zadowolony. Tutaj posprzątam, żeby fasetkę później ładnie zrobić. Dobra, idę sobie rozrobić jeszcze zaprawy, bo tyle mi może nie starczyć. I jedziemy dalej. O, i tutaj będzie bardzo dużo zaprawy do nałożenia.
Zrobiłem sobie gęściutko, żeby mi nie oklapło tak jak tam. Jak osadzę tego, to o, tam nawet widzicie, sobie oznaczyłem z linki, ale pójdę, zamontuję jakieś, jakieś niskie słupki, żeby też sobie linkę poprowadzić do, do, do tamtego miejsca, bo tam, to, to już chyba mówiłem, ale tam będzie bardzo dużo przycinania. No i tutaj jest jakiś zjazd w dół też. Będzie trochę więcej zaprawy niż powinno, ale przeżyjemy. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja tylko sobie młotka nie wziąłem i poziomek oczywiście. Ale jestem zadowolony z tego bloczka. Mua, tak wyszło. Ja się muszę śpieszyć, bo słońce grzeje. Strasznie. Żeby mi to nie zaschło, zanim ja to ustawię. Opa. Nie tak, dobra. Zajebiście. Wezmę sobie jeszcze tatę do weryfikacji, czy się odległość zgadza. Idę na przerwę. No to zaraz wracam, zadzwonię po tatę. Pięknie wyszło, idealnie, dziewięć dwadzieścia cztery. Ściana dziewięć i dwadzieścia cztery ma łącznie mieć e, murek, więc wyszło tak. Dobra, e, idę się napoić i jedziemy po betoniarkę. Ustawię sobie tam słupki i może dzisiaj zrobię ten jeden, ten dół. Odpocząłem, betoniarka ogarnięta, idę sobie tylko przeczyścić tą papę. Zabieram się za zaprawę i jedziemy z tą warstwą. Dobra, to jedziemy z tematem. Wziąłem sobie mniej tej zaprawy. Taka ta nawet fajna gęsta wyszła. Tam jeszcze druga połowa się robi. Ale ten cement, co użyłem, jednak się nie nadaje, bo zawilgł trochę i się porobiły straszne grudki, więc raczej z niego korzystać nie będę na dłuższą metę. No ale dzisiaj już innego nie załatwię, więc powybierałem te grudy. Lecimy z tematem tak jak mamy. Tak sobie ustawimy. U, ale fajna konsystencja, idealna. Swoją drogą gdzieś czytałem opinię, że bloczki tej firmy są super wymiarowe i równiutkie. No ale chyba troszkę się przeliczyli. Mam taką poziomiczkę. Jako poziomicy bym tego nie używał, ale, ale jest prosto przynajmniej. Tam libelki są chyba już po, poharatane dość mocno.
No, wyszło. Nice. Dobra, jazda. No siema, mały update'ik, padła mi kamera. A dużo nie pomurowałem, bo dojechałem do końca tutaj zaprawą. Ogólnie wyszło całkiem spoko. Nie jestem zadowolony tylko z tego. Tutaj widać, że jest duży uskok. A to ze względu na to, że tutaj chyba jest jakiś high spot, jest wysoki, no jest po prostu wyżej niż reszta. I tutaj mi prawie siadło, że na, prawie siadło na, na samą ziemię. Ogólnie nie ma tragedii. Całkiem równo wyszło. Cyk. Wyszło tak. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. Może tutaj jeszcze sznurek przesunę. O. Tak jest. Jest całkiem prosto. Ogólnie jestem bardzo zadowolony. Pewnie odezwę się następnym razem, jak będę murować. Czyli pewnie dopiero w poniedziałek. Ma być ochłodzenie, więc będzie się lepiej murować, mam nadzieję. Jeśli nie będzie padać pod... <laughs> Siema. Dzień drugi, murowanka. Przepuściliśmy sobie tutaj linkę. Tam zrobiliśmy taką prowizoryczną konstrukcję, żeby tutaj puścić kilka bloczków. Trzyma się ładnie do pionu. Puściłem sobie linkę. Na wysokość jak tutaj. Podniosłem sobie tylko lekko wkręcikiem, żeby mieć ten milimetr dwa od sznurka. I jedziemy. Kupiłem sobie cement nowy, więc zaprawa będzie fajniejsza. Bez grudek.
Mam szybki update'ik. Kucnąłem i nie będę dużo chodził, bo wieje strasznie, więc i tak nie będziecie nic słyszeć. Przyjechałem sobie tutaj i tam to zacząłem. Myślałem, że tutaj będzie docinka z tego, ale wejdzie cały ten. Nie wiem, czy go pociąć, czy uciąć go na pół i dostawić jeszcze jedną połówkę, czy po prostu wsadzić go i doszalować. Nie wiem, jeszcze się nie zastanawiałem, ale coś tu wymyślę. A i tak wieje, dobra, to wstanę. Najwyżej wyciszę podczas montażu. Eee, bardzo nieładnie tutaj mi krzywo poszło, bo w tym miejscu, to jest papa na papie, i wyszedł high spot i musiałem tego przyszlifować, trochę pustaka, a ten wyszedł trochę ponad linię. Więc będzie mi się tutaj ciężko, o tutaj zresztą nawet widać, jest szpara. Ciężko mi się to będzie na pianę montować, na pianoklej. Ale teraz sobie przechodzę tutaj, zostało mi jeszcze trochę zaprawy, muszę sobie rozrobić, bo teraz zrobiłem szybką przerwę na podładowanie kamery. Zostały mi docinki. Ojej, będę musiał naciągnąć sznurek. <clears throat> Zrobię tutaj dwa, dwa pustaczki jeszcze. Zdemontuję to. Inaczej, zrobię dwa te pustaczki na, na dolinki. Zdemontuję to i tutaj dorobię jeszcze jeden pustaczek czy dwa, zależy ile tam wejdzie do, do tej papy. A teraz zostawię Was na ładowaniu. Potnę sobie te, te pustaczki, żeby być już przygotowanym i to sobie wmurujemy. Dobra, trochę się podładowaliście. Przyciąłem sobie te dwa pustaczki i no, pokażę, ile tego w ogóle poszło. Taki, taki jest docinek z tego jednego, z tego co teraz będziemy kłaść. Dość sporo, ale ja to zostawiam w razie jakby trzeba było gdzieś podłożyć, bo tak jak mówię, to jest turbo nierówno. Tutaj jest bardzo duży dołek, tutaj jest bardzo duża górka, więc może gdzieś tutaj pójdzie. I bardzo się cieszę, że wybrałem te, te pustaczki zamiast bloku, bloczków fundamentowych, bo to byłaby tragedia to przycinać. A tutaj to minuta i przycięte. I opatrzcie, jaki skosik potężny. Tutaj to podejrzewam, że pół pustaka pójdzie.
Tutaj tak na styk wejdzie. Opa. I cyk. Zaprawa dość rzadko się zrobiła. Pod, no tutaj tego musiałem troszkę podważyć i z tym zrobię chyba dokładnie to samo. Znajdę jakieś skraweczki i zrobimy klinka. I ciężko będzie to ustawić. Tutaj trzeba do góry, tutaj trzeba do góry. Cały bok trzeba podnieść. Chyba tak zrobimy. Ładnie. Teraz pewnie się położył na tę stronę. Z tej strony też się podłoży. A tylko ja to muszę wypchnąć mocniej, bo będzie przeszkadzać później przy fasecie. Dobrze, że pomyślałem, bo później bym płakał. Kurde. Pięknie. Tutaj tak trzeba będzie robić fikołki. Zostawię. Myślę jeszcze, żeby zrobić tam jednego pustaka na pianokleju. Posprzątam tutaj i zobaczę, czy mi się będzie chciało. Sorry, zapomniałem włączyć nagrywanie. Przykleję już jednego pustaczka. Kurde, ale to masakrycznie szybko łapie. To jest już przyłapane, podejrzewam. Nie chcę tego ruszać w razie jakby nie było, no ale ten klej jest już... No już się nie klei, więc... Kurde, fajne to. Super szybko pójdzie to murowanie, tylko no nie będzie się dało wyrównać tych, tych pustaków na tym, no bo no, to się ugina strasznie, pustaki ciężkie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj już sobie wy, wypsikałem jedno ten na tego narożnika i zobaczymy, jak to pójdzie. Kurde, ciężkie te pustaki, bo padało i trochę pozalewało. Opa. Cyk. Poziomka. A tutaj wypadało przyklinkować. O. Pyk. Bo tutaj był upadnięty, dlatego ten klinek potrzebny. Trochę za bardzo. Chyba już nie. Chyba już nie poprawię. Opa, albo może poprawię. Czy nie lepiej to zostawić po prostu samemu sobie?
Na razie testuję. Zobaczymy, co z tego będzie. Jak ja to w ogóle będę robił w następnych dniach. No dobra. To sobie wysycha. Sprawdźmy jeszcze piony. Kończymy chyba na dzisiaj. Ładnie. Ładnie. Tutaj jest poziom. Jest. Jest. A tutaj są niezdarty. Tutaj powiedzmy troszkę odchodzi, ale to nic. Tutaj też odchodzi. Ale to są te. Jest prawie. Dobra. Nie zanudzam. Pakuję sprzęty do następnego.